Cześć, siemanko, z tej strony Tomkozaur i ze mną jest,
Filek.
e, jak pewnie może oglądaliście Filka, e, on też nagrywa tutaj gry, polecam wpadać na jego kanał.
No, właśnie te, dzisiaj nagrywamy odcinek na dwa kanały.
Dzisiaj nagrywamy na dwa kanały.
Jak, jak widzicie, ja, ja mam szafkę świąteczną, taką, no, tutaj mniej więcej takie świąteczne. E, I dzisiaj będziemy robić sobie challenge same niebieskie bronie.
Tak, więc teraz ja tutaj dajemy
Gotowość.
yy, gotowość damy i chciałem też Wam pokazać yy, kilka miejscówek, jak na przykład, i pokażę Wam też, gdzie są rozbite sterowce U R, więc warto oglądać do końca.
Teraz nowa aktualizacja przyniosła nam nowe pompy, na które, na które ja, ja, ja z Tomkozaurem mówimy, no,
No, nowa aktualizacja właśnie przyniosła nowe pompy, jak, tak jak Filek mówi.
one działają tak samo jak y, ciężka pompa w sezonie pierwszym rozdziału trzeciego była dodana wojna pompa. Wtedy ona działała jak pompa snajperka. To ta działa podobnie.
No to jest taka bardzo, widzowie, ja, ja powiem tak, to jest dla mnie, to jest taka pompo snajperka.
No, taka pompa snajperka była.
No i fajnie, że to ja wcześniej nawet udało mi się zdobyć e, tą pompo snajperkę w wariancie fioletowym, ale niestety się nie udało, bo wjechał mnie gościu w skinie Fundamenta autem, no i dostałem obrażenie od damage'a.
E, niestety się nie udało, bo gorąco mi się zabiło.
Nie, żeby mnie jakiś bambik zabił.
I zgadnijcie, jak, zgadnijcie, ale zgadnijcie, jaki miał nick. Anonimowy.
Anonimowy jak zawsze.
No.
Ja sobie wam dzisiaj pokażę, jakie emotki kupiłem. Taką i taką. O, ulubioną, emo-, ulubioną emotkę Filka.
E, mogę coś powiedzieć o sobie? E, ja y, jestem, ja, na, ja gram w Fortnite od sezonu, od rozdziału drugiego sezonu piątego i trochę już gram, ale to jest mój pierwszy odcinek z Fortnite'a.
Tak.
Gdzie, gdzie lecimy?
E, chciałem pokazać, co się dzieje tutaj. I jak widzicie tutaj, widzowie, tam jest rozwalony statek, rozwalony sterowiec U R, ale tam nie polecimy.
Rozwalony sterowiec.
E, może e, jutro, jak będzie odcinek.
Albo to...
Dawaj tam. Dawaj tam, zobaczymy. To widzowie, polecimy sobie na ten sterowiec. I chciałem też wam e, informacją e, taką, podrzucić wam taką fajną informację, że tutaj Kanion, chyba jak to się nazywało? Kanion Kamienic? Tak, chyba tak. Kan- Kanion Kamienic jest teraz, e, tak jak e, w przypadku Daily Bugle, e, jest także już przejęty przez siódemkę całkowicie, a nasz sterowiec popłynął do wody. Nie wiem, czy ta wyspa... Nowy punkt. Nie wiem, czy ta wyspa przeżyje, bo to jest, w tej wodzie jest pełno pa... Ej, mam legendarną... Mam tą mityczną skrzynię.
Mam dla was taką informację. Ten ogień, co tutaj się znajduje, podpala.
No. O, dwie mityczne skrzynie już. Dobra. O, mam e, fiole, e, mam e, niebieskiego P M A. Więc dobra.
Ej, jak będzie, jak będziesz tą nową pompę, to mógłbyś mi ją dać, bo chciałbym sobie ją zobaczyć.
Chcesz keba? No.
Jak słyszeliście, teraz zobaczycie.
E, nie! Jest, jest challenge, e, tylko niebieskie bronie, co nie?
No.
A ja mam złotego P M A.
Ale leczenie się nie liczy.
A ja mam złotego P M A.
O,
Widzowie!
leczenie, leczenie może być dowolne.
No wiem, a ja mam same... O, dobra. Ej, chcesz keba? Bo mam sześć potek.
Ej, chodź, y, spotkamy się może tam, y, przy tej budce, a ja ci rzucę y, beczkę osłony.
A ty wiesz, że tu jest ten działko i można sobie, jakby to powiedzieć...
Ale to, to, to działko za daleko cię wywali. Oni, no, ja nie mam żadnego.
Szkoda, że nie można sobie wejść do tego rozwalonego sterowca.
No, ja nie mam na razie żadnego. Mam nową pompę. Widzowie, przepraszam was, ale chcę sobie tylko wypróbować, jak ona działa. Nie za daleko. Ma jeden strzał.
Jaka pompa szara?
Yy, nowa pompa szara. Chciałam sobie ją tylko wypróbować.
Kurde! Dobra, naboje się nie liczą akurat. Dobra.
No nie, fioletowa broń.
Jaka?
Tak blisko.
A ja miałem złotą sadgę dla mnie.
Ej, chodź, cześć.
Kałach! No ja kałacha nie lubię.
Ja też rzucę beczkę.
Masz tutaj.
Nie, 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 nie trzeba, nie trzeba.
Ja sobie...
Mogę sobie to przechować w ekwipunku.
A sobie jeszcze tutaj biga widzowie wypiję.
Ale po co? Nie, nie, nie marnuj sobie tego, nie marnuj.
Weź tu wypij to.
Ale
Co? Nie marnuj!
no. To ja tutaj mamy samochód.
Dobra. Wsiadaj do Wrum Wruma i jedziemy.
Czekaj.
I jeszcze jedno widzowie chcielibyśmy powiedzieć. To jest odcinek nagrywany też u Filka, więc y, możecie sobie oglądać u mnie, albo z perspektywy mojej, albo z perspektywy Filka. To jest, zależy już od Was. Y, no i zostawcie suba na obu kanałach i subskrypcję.
Yy, oczywiście zapraszam.
Y, I właśnie lajka.
Ja nie mam żadnej broni.
To ja go zabiję. Uciekł! Najgorzej, widzowie.
Ja, ja muszę zdobyć jakąś broń. Nie mam, ża- nie mam żadnej niebieskiej broni.
Szybko jak... Pana Bao, może coś kupimy.
No nie!
Ej, jest niebieska strzelba! Ta na daleko. Kup se ją za pięćdziesiąt golda.
Dobra, mam.
Dobra, ja też sobie to kupię, widzowie, tylko on...
Dzięki, że, dzięki, że zauważyłeś.
No, więc tutaj z tą kozaurem się fajnie gra.
Tutaj jest taka pompa, zauważyłem.
Dobra. Widzowie. Ej, to jest karabin termiczny.
Jaki?
Chcesz karabin termiczny? No niebieski, no.
No, no nie mam karabinu za bardzo.
Ja lubię karabin.
Serio szybciej się przeładuje? Naprawdę? To jest prawda, że szybciej się przeładuje przy sprincie?
Tak. A masz pełen... Masz...
Ja idę, chodź tu, pomóż mi.
Korzystaj sobie.
Ja tu mam chłopów.
Idę, idę. Ej, kurde, zamknąłeś mnie.
O, ile to, ta pompa jest przemocna.
Naprawdę?
Ten sto pięćdziesiąt w głowę.
O kurde! Fioletowa heavy snipa!
I zielone i fioletowe, oczywiście niebieskich nie mam.
Mm, sadgę!
Ta, ta nowa pompa jest
Nie mamy żadnych takich e, pospolitych pomp, widzowie.
pospolitych.
Pospolite.
Serio? To jest po... Nie, to jest rzadkie, nie pospolite. Niebieskie to jest rzadkie, a nie pospolite. Tu coś jest.
Wiem, ale chodzi mi o to, że nie ma takich pospolitych pomp.
Ja sobie wezmę ten karabin.
A chcesz matsy? No dobra, nie.
Ja trochę mam. A ile ich masz? Bo ja mam...
Ja mam sto dwadzieścia.
Aha, a ja mam sześćdziesiąt, sześćdziesiąt, czterdzieści.
Dobra, wsiadaj. Do Lambo mojego.
Nie, jeszcze te labo.
No. Jesteś? Dobra.
Ej, widzowie.
O, kamienna rodzinka!
Widzowie, popatrzcie, lodówka.
Lodówka. A jest tam coś do żarcia? Jak zniszczymy?
Nie wiem.
Nie ma.
Patrz, apteczka tam była.
O kurde. Ej, patrz! Właśnie mieliśmy laga, widzowie, i wypadły bandaże, patrzcie.
No i, i dwie potki.
O kurde. <laughs> Nie no. Troll czy...
Tak jakby co, to wszystko to są żarty, żebyście sobie tego nie wzięli na serio.
Wiemy.
E, o, kamienna rodzinka.
Kamienna rodzinka be like.
Mm. Pierwszy raz ją widzę, widzowie.
Naprawdę? W pierwszym sezonie ponoć była i to była jakaś sekretna fabuła.
No to jest coś.
Szybko, bo wy... Bo ten... Bo coś tam coś idzie, nie wiem.
Ja mam termiczną. Ja, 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 ja mogę popatrzeć wrogów, bo ja mam termiczną.
Ok. O, nie. No kurde!
Skrzynia.
Szybko! Burza jest za tobą!
Kurde,
Wsiadaj! Szybko sprintem!
zapomniałem, że jest sprint w ogóle. Jakoś, się, jakoś nie jestem przyzwyczajony do tego sprintu.
Ja jestem przyzwyczajony, widzowie. Dobra, idealnie.
Ty masz osiemdziesiąty piąty level karnetu, a ja mam dopiero nawet pięćdziesiątego nie mam.
No wiem, no bo ja, ja jestem z posłuchem.
No też. No.
Oczywiście nie takim jak ty, ale jestem.
No.
Dobra, to auto już jest takim złomem totalnym, chodźmy już na pieszo.
Ale złom. Szybszy od ciebie.
No. To może ja jestem złomem po prostu.
Nie no.
<laughs> Nie no, to są żarty, widzowie. Zostawcie łapkę w górę za te żarty.
Oczywiście mnie te, oczywiście <laughs> mam P M-a niebieskiego, super.
A ja też mam P A niebieskiego i co? Typ!
Po, pomocy. Tomek, pomóż, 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 pomóż.
A najlepsze jest to, że jak my wygramy to. Ej!
Eee, kurde, baguje mi się.
On tu się buduje. Kurde. Najgorzej.
On tu gdzieś jest. Tu jest.
Wiem. Poczekaj. Gdzie? Kurde.
O, tylko pomóż, pomóż.
A! Spamię! <laughs> Nie umiem spamić.
Za dużo ich, za dużo ich.
A!
Ja uciekam, ja uciekam.
Dostaję, dostaję.
Ja uciekam,
Szybko, uciekaj, uciekaj, uciekaj.
No nie, dostałem z tej snajperki. Ty, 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 uciekaj. Uciekaj.
Nie, poczekaj.
Dobra.
Ała! Co jest? Ona tu, ona ma... Nie gadaj, ona ma jetpack. Przegrywamy to.
Nie no, żarty jakieś.
Chodź tu szybko, Filek.
E, idzie, idzie po ciebie, idzie po ciebie.
Wiem.
Uważaj, idzie, idzie, idzie.
Co jest, widzowie? A, na hit. Epicka była! No nie, widzowie.
Daj gotowość, a my lecimy do dwa.
Dobra. I oczywiście ten sam challenge. Tutaj.
Powiem, co powiem wam tyle, nowa pompa jest przemocna.
Tak. Popieram Filka. Dobra.
Tylko że ona jest, y, ma działa na zasadzie, że ona jest połączeniem y, strzelby bojowej oraz, oraz, strzel, oraz pompy.
No tak.
Y, ma mało ma mało range, tak samo jak strzelba bojowa, a nawala tak samo jak zwykła pompa.
No i dobrze.
Czyli to jest tak jakby znerfiona zwykła pompa. Jeśli wy chcecie, żeby powróciła nowa pompa, to zostawcie łapkę w górę oraz suba.
Na obydwu kanałach.
No i jeszcze jedno. Teraz polecimy sobie na słodkie skrzyżowanie, bo tam akurat toczy się walka U R, yy, yy, walka U R i siódemki.
E, My jesteśmy oczywiście po stronie siódemki, dlatego musimy im pomóc.
Yy, dlatego właśnie, właśnie pomożemy im chwilek, prawda?
Lecz niestety musimy najpierw znaleźć niebieskie bronie.
Mm, niestety.
To jest mały problem. Ale, ale jest jeden plus. Z botów U R wypadają niebieskie bronie.
Tak.
Więc tak, może trochę oszukamy, ale musimy, pokonamy jednego bossa, jednego bota U R i z tego będziemy mieli niebieską broń i wtedy wywalamy inną broń, która tam jest niebieska, ale tą bronią możemy zabić jednego bota.
A teraz na spawnie, jak teraz, jak byliśmy na tej wyspie takiej startowej, to można tam brać jakieś inne bronie?
Tylko bota.
Na tej wyspie, co się zaczyna grę tam.
No.
Aha, dobra, bo ja nie wziąłem, bo ja wziąłem nie chcący, yy, takie, zdaję sobie sprawę, to jest szary P. <laughs> Dobra, widzowie.
Sytuacja. Lecz Agent Cosmo gra na PlayStation, co też pewnie zauważyliście, a ja trochę splitowałem, ponieważ ja też gram na PlayStation, tylko że podłączyłem sobie klawiaturę oraz myszkę, więc często polecam wam to bardzo. Więc ja gram na klawiaturze. O, jak widzicie, tutaj właśnie zrestartowali się boty U R, a tutaj boty siódemki.
Ja, na, ja, yy, czyli mo, ej, możemy wziąć yy, szare bronie na razie?
O, i srebro! Na, na, na początku możemy, ale tylko żeby zabić bota.
Dobra.
Jak pokonamy bota, to sobie...
Bum! Bum! Jestem pod ostrzałem!
Ja też. O kurde.
Ała, mam szesnaście H P!
Szare bronie!
Mam szesnaście H P.
Nie, szare bronie zbierzą.
Naprawdę?
Nie mam amunicji.
A, a ja mam czternaście H P, jakbyś...
Nie, nie da się.
Chodź tu do mnie, szybko, szybko.
Szybko, szybko, we, weź, weź broń, weź tutaj broń, weź tu bronię, weź tu bronię, szybko, szybko, szybko.
Są niebieskie, dobra, dobra.
Bierz mi pomóc, bierz bronię. Weź dwie pompy, proszę, te, dla mnie też.
Dobra, szybko.
Zabuduj.
Nie, chodź tu za stolik, chodź tu za stolik, bo ja się przyzwyczaiłem do bezbudowania.
Serio?
No.
Dobra, ja dwa.
Dobra, masz. I tą, tą, to też nie chcę.
E,
Dobra, bitka sobie wybiję.
e, masz tam dwa bigi?
A nie, jeden.
Szkoda.
Wiem. Jak widzicie, widzowie, ten challenge jest... Ej, mam med mgiełkę.
Med mgiełkę.
No.
Leczysz mnie też?
No wiem, tylko najpierw siebie uleczę.
Dobra.
Jak góra?
O, dobra, tu są jeszcze te siurpy. Ała, dostałem. Ja idę szukać jakichś niebieskich broni.
Ja się rozwalałem.
Chwilek.
O kurde, jaki dostałem.
Dosyć mocno. Kurde, chcę jakąś niebieską broń, bo ja...
Chłopa mam, chłopa mam.
To chodź szybko! Uciekaj!
Jeszcze z jetpackiem, nie no, żarty.
Z jetpackiem to będzie... Ała, niepokonany! Zabił mnie właśnie! Pom... A, widzowie, nie udało się.
Co? Nie udało się. Może w następnym odcinku się uda. Więc to by było na tyle.
No i dzisiaj właśnie kończymy. Pa, pa!